Y, Cześć, witajcie, ja mam, mam na imię Julek, witam was w nowym odcinku z poradniku, jak zagrać Faceity w C S G O. Y, Dużo osób chce grać te Faceity, lecz nie wie za bardzo, jak to zrobić, jak to ustawić, więc tak, najpierw zaczniemy sobie od wpisania Faceit. Wpisujemy sobie Faceit w przeglądarce. Już z- znajdzie wam Faceit, to wchodzicie w tą pierwszą stronę. Ja wam dam oczywiście link w opisie. Dobra, jeśli jesteśmy już na stronie Faceit, yy, nic innego nie robimy. Tutaj na razie nic nie klikamy, tylko klikamy pobierz klienta. E, Różne zakładki, klikamy y, graj i wyszuka wam witamy Faceit. Tutaj klikacie zagraj teraz. Ja nie będę tego klikał, bo od razu mi mecz będzie wyszukiwać, to się nie opłaca. Klikacie to. Y, Najpierw musicie oczywiście tutaj zalogować, tu będzie takie yy, zarejestruj się, najpierw przed tym, jak wyjdziecie. Potem się rejestrujecie i y, będziecie na stronie głównej Faceita, więc sobie klikacie C S G O y, pięć na pięć, nie klikacie premium. Y, tutaj musicie zagrać trzy mecze, żeby odblokować swoją rangę na Faceitach. I klikamy graj. Jeszcze raz tutaj kliknę i klikamy zagraj teraz. Wtedy musicie być w C S-ie, nic nie będziecie musieli robić, po prostu będziecie czekać w lobby, zagraj teraz, klikacie i wam po prostu samo wyszuka grę. Więc jeśli wam pomogłem, możecie napisać w komentarzu. Yy, dziękuję, zostawiajcie łapki w górę i komentarze.